Siemanko, na samym wstępie chciałam Was zaprosić na dzisiejszego live'a, którego zaczniemy o 19:00. Jeżeli wszystko się uda, będziecie mogli wziąć udział w takim mini teleturnieju, jakim jest Jaka to melodia. Ale żeby wszystko wypaliło, również jest potrzebna Wasza aktywność, także wbijajcie 19:00, czekam na Was. Halo, halo, próba raz, dwa, 10, 5. Cześć, siemaneczko ludziska, ja jestem Emi, a to kolejny odcinek na tym kanale i w dzisiejszym odcinku wraz z Kubą,
Dzień dobry.
z Kacprem,
Nie ma.
z Luką,
Witam, witam.
z Panterą. Nie wiem, gdzie jest. No gdzieś zniknął. O, nie wiem, nie widzę Pantery. Kogoś, ktoś jeszcze? Nie wiem. W każdym razie witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a ja oczywiście jestem Emi. I w dzisiejszym odcinku wraz z całą moją ekipką będziemy grali w Minecraft chowany. Jest tutaj naprawdę mega duża mapa, jak sami możecie teraz zauważyć. Więc no miejsc jest dużo, oczywiście sobie jeszcze przed odcinkiem wszystko wytłumaczyliśmy, gdzie mogą się chować, gdzie nie mogą się chować, bo ta mapa jest naprawdę mega duża i ciężko mi było ją całą tutaj przeszukać. Także jeżeli odcinek wam się spodoba, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Jeżeli byście chcieli kolejną część, to wiecie co robić, zostawicie łapeczki w górę, bo osoby na schowanie się będą mieli tak naprawdę tylko minutę. Ej, ale kto powiedział, że wy macie się chować? Chodźcie tutaj.
Kto powiedział, że mi się...
No chodźcie na środek wszyscy, na cztery będzie. Halo, halo.
No chodźcie tu.
Rito Games, halo. Bana ich.
Także jak powiem im start, no to wszyscy oczywiście zaczynają od tego środka, no i mają minutę na schowanie się. Oczywiście każdy jest na Game Mode 0, jak widzicie uderzę Lukę. No i widzicie, go uderzyłam, czyli jest na Game Mode 0. Dobra, nie bijcie mnie, no nie bijcie mnie, no.
Dzień.
Wyłącz.
No Luka. Dobra, więc będziecie mieć również perspektywę Luki i Kuby, czasami na filmie, tak że będziecie mniej więcej wiedzieć, co u nich się dzieje. Dobra. Więc wszyscy są na środku, więc gotowi?
Nie.
Tak.
Nie, dobra, nieważne, dobra, 3, 4, start.
Spróbujcie, ja
Dobra, ja patrzę w ziemię i odliczam minutkę. Dobra, jest w sumie ta mapa jest naprawdę mega bardzo duża, mój brat ją pobrał z internetu, ale jest naprawdę mega duża i naprawdę jest całkiem fajna. Także no, mają gdzie się chować. Choć sobie możecie dać napisać w komentarzu, czy jak się bawicie w chowanego, to kim wolicie być? Wolicie być na przykład szukającym czy chowającym? Napiszcie w komentarzu.
O, ten tu się naprawdę dobrze schował.
<laughs> Kurde, no to nawet nie znajdę, nie? Dobra, zostało wam 30 sekund.
Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować.
25. Dokładnie, subskrybujcie kanał, klikajcie w ten czerwony przycisk, który jest gdzieś tam.
Zapraszam na kanał Lukasowi.
Dobra, wy się nie reklamuj. 5, 4, 3, 2, 1.
Nie zdążę.
Dobra, więc ja już powolutku szukam.
Ja też nie zdążyłem.
Dobra, czy widzę jakieś niki? Ja ogólnie mam też Optifine, także mogę tak przybliżać. Dobra, tej mapa jest naprawdę mega duża. Ogólnie widzicie, tutaj są białe bloki tam, gdzie nie wolno ogólnie wchodzić.
To masz coś zrobić?
Dobra. Nie wiem, gdzie tutaj się można schować.
No, ogólnie
Tak zbytnio. Ja nie wiem, kurde, gdzie wy tu możecie. Ta mapa jest taka duża.
Kurde.
Ojej, ten odcinek to będzie masakra. Totalnie nie mam pomysłu, gdzie oni mogą być. No wy to wszystko widzicie. No niestety, no nie wiem. Dopiero zobaczę później. Dobra. I nie wiem, muszę wziąć jakąś taktykę, bo na razie tak w sumie chodzę, chodzę i tyle. No dobra, zacznę od startu i będę sobie wykluczać powoli miejsca, choć... No, jak się śmiejecie, to kurde, musicie być gdzieś, albo tu będziecie pod...
nie, najlepsze to będzie na odcinku, zobaczysz, o co mi chodzi.
Ja dokładnie, zwłaszcza gdzie chodziła, ten i w ogóle.
No, to będzie śmieszne właśnie. O, to właśnie tu chodzisz, to właśnie ma być śmieszne, ale totalnie ich nie widzę.
Dobra, takiego szybko.
Ej, mogę kogoś pozdrowić? Halo, halo.
No to pozdrów sobie, mamy tatę i psa.
Dobrze. No to mogę pozdrowić mamę, tatę, psa i rodziców. I jeszcze pozdrawiam Best ekipę, Misiek 0312, Kanto 05, czekaj, Kanto 05 i Miłoszek, Rajumno i ten, i
Jo. Team Z. <laughs> Kurde, co za niki.
Daj już swoją podstawową
Bartuś. No i to chyba wszyscy.
Nie no, nie będę latać.
Ale ktoś przez chwilę nie był na shifcie i Emi było blisko dość.
Jest ci dobrze. Dobrze wiedzieć, że jestem blisko was.
Którą ja bym chętnie powiedział.
Emi, w tym momencie przełączysz na moją perspektywę, dobra?
Okej.
No i w tamtym momencie też, jak...
No i się tak będę sobie ten, nie?
To musicie zrobić.
No musisz to zrobić, Emi.
To, tu.
Przepraszam.
Ile masz głos włączony w Minecrafcie?
Co? O! Widzę, widzę, widzę kogoś!
O, Emi 3103!
Fuck, gdzie wy jesteście?
Nie możesz uciekać podobno.
Widziałam nick! Widziałam. No właśnie, nie uciekać. Kurde, widziałam nick, albo... O kurde, co za kryjówa. Widziałam czyjś nick, ale... Ja nie wiem, jak tam się wchodzi, to by...
On tam gdzieś se chodzi, kurde. On tam gdzieś se chodzi. Ja ogólnie podpowiem ci, Emi w jednym z domków jest...
O kurde! Ha, siema! Pantera, siemanko, znaleziony.
No i pantera znaleziony. Pięknie, nie przegrałem.
Dobra, mamy panterę znalezionego, jest dobrze. Boże, ale kryjówka.
Emi, staj w miejscu. Tylko nie na shifcie, no zniknęłaś mi już.
No, jestem w miejscu.
O, teraz cię widzę.
Dobra, czy wam...
Jesteś idealnie blisko mnie. Tylko albo góra, albo dół. Musisz szukać.
Dobra, ja wiem gdzie.
Ty, no ja nie wiem gdzie.
Podpowiedź, szukaj polskiej flagi.
O kurde, to są kryjówki!
Przed
Co to w ogóle za mapa?
obejrzeniem tego filmu skonsultuj się z farmaceutą lub lekarzem. Poproś o receptę i daj lajka.
Mila, a jeszcze ile będziesz nagrywać?
Co?
Widziałeś mój znak, Emi?
Nie, kurde, jestem gdzieś pod ziemią, nie, ale... Już wyszłam.
I ile graczy będzie nagrywać?
Dobra. Flaga Polski, no to byłam tam i byłam pod ziemią, tak mega.
No i sprawdź jeszcze raz.
Jeszcze raz? No, a tam nie wiem, jak to, bo tam potem są obrazy. Są w ogóle kryjówki, ta mapa jest przekozak.
Szkielet.
O tak, tam jest taki jakby cep, musisz to kliknąć tam.
Tu nie... O kurde, tu jest Tu nie ma nic.
Szkielet.
Ej, no, jestem tam, gdzie są obrazy, jestem w tym budynku, gdzie jest tam... LOL, ale... <laughs> Dobra, jest druga osoba znaleziona, ale... Jakie w ogóle to są takie Ale jakie to są kryjówki, nie wiedziałam, że to jest w ogóle taka mapa.
Nie, no ty, a widziałeś znak?
Takie mapy tylko u nas, nie ma żadnego innego takiego kontentu na YouTubie.
He.
Emi ma oryginalny content, Emi Warta.
Subujcie kanał, a to nie! Dobra, jeszcze...
Możecie napisać w komentarzu, ile razy było w dzisiejszym odcinku. Subujcie kanał, więc subujcie kanał.
Subujcie kanał, dokładnie.
Emi obok mnie przeszło dwa razy.
Co? A kiedy tak daleko, tak dawno, czy niedawno?
A obok mnie też przeszłeś dwa razy.
Ej, prawdę mówiąc,
Trochę dawno.
Dobra, jeszcze dwie osoby, a nie wiem, kurde, gdzie ja chodziłam, a gdzie nie. Dobra, na razie będę tak chodzić randomowo, bo to jest taka duża mapa, że naprawdę nie wiem, gdzie ja byłam. Myślałam, że to ty? Czemu ty tak wyszłeś? Czemu ty wyszłeś?
Bo chciałem przejść gdzieś. Bo miałem drugą
Czyżbym wygrał
I tak ja
komórkę.
odcinek?
myślałam, że początkowo to jest pantera i se chodzi, nie?
Czyżbym wygrał odcinek?
Czekaj, poczekaj, nie.
Zobacz, gdzie ja byłem, Emila.
Jeszcze nie, nigdzie nie idź.
Gdzie? Nie no dobra kryjówka w sumie.
LOL!
Wygrałem odcinek? Znaczy tam?
LOL!
No dobra, powiedzmy, że mam jeszcze 5 minut maksymalnie na znalezienie ciebie, jeżeli ci nie znajdę, to wygrałeś. Czekaj. Nie, dobra, to wy tam się bijecie. Dobra, myślałam, że to on tam będzie.
No. No Boże!
Co?
On jest na tym.
No Boże, jak oni mnie tu trolują gierkę, no to wiesz.
Ale wiesz, na czym jestem, chyba.
Na gównie, dobra, weź tu zacznij.
No nie. Ej.
Emi jest ślepa i tak ci nie widzi.
Jest zdenerwowany, wiem, że on jest ślepy, bo tylko
No tutaj jest? U góry tam gdzieś? Jeżeli poszliście na parkour, to was zabiję, bo ja nie umiem parkouru. Czy parkura, nie wiem.
O, pięknie o to chodzi. Dzięki za info na smurkę.
Szukaj znaków.
Dobra, skoro wygrałem, to się na odcinek.
Bo tu są te... To jest ta krew, a nie? Czy to jest ten akurat znak?
Nie no.
Jestem ślepa!
<laughs> No, ściągnął
O! Ej, tu coś budujesz tam.
No o to pytanie, że tak.
No.
O!
<laughs> Co? Ale to są szczałki! O nie. Serio z fontanny, obok tej fontanny przechodziłam chyba ze 100 razy.
No i szukaj teraz.
Tu są te szczałki, no to... Kurde, nie umiem nawet pływać w wodzie.
Ja odpływam. Nie. Nie.
Naprawdę, Emi, really?
No co? Ja nie...
Really?
No gdzie on jest do cholery, no?
No szukaj.
No...
No Pantera.
Było.
Oś... Jo, ale kryjówa! Ja nie mogę!
Ale jestem dobry w tą gierkę. Oh my god.
Ej!
<laughs>
No więc dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał.
Dziękuję.
Jeżeli tak, to wiecie co robić. Subskrybujcie mój kanał. O, wygnoję.
Wbijajcie do Jacoba.
Subskrybujcie kanał, wpadajcie na ostatnie filmy.
Wbijajcie do Jacoba.
Ja byłam Emi, trzymajcie się i cześć!
Ja byłem Jacob, wbijaj do Jacoba.
Do widzenia.
Zapraszam na kanał.